Witajcie. Eee, ja nadal nazywam się Michał Kasprzyk i jestem niezależnym konsultantem arbonne. Eee, chciałem Wam dzisiaj powiedzieć o sprawie poważnej, bardzo poważnej. O skórze głowy i o łupieżu. Eee, nie ma nic do śmiechu tutaj, dlatego że ja osobiście, odkąd byłem nastolatkiem, miałem problem z łupieżem. Eee, przede wszystkim z swędzącą skórą głowy, ale również z tak zwanym śnieżeniem. Doszło do tego, że musiałem używać szamponów leczniczych przeciwłupieżowych, które pomagały, ale na tyle tylko, że musiałem stale, aż do tej pory używać szamponów przeciwłupieżowych, takich dostępnych w drogeriach, takich jak ten, którego używał kiedyś, albo przynajmniej reklamował Krzysio Ibisz. I nie mogłem przesiąść się na żaden inny szampon. Próbowałem wiele razy różnych fajnych, podobno szamponów, nie. Dwa, trzy użycia, natychmiast mnie swędziała skóra głowy, a w efekcie później wracał również łupież. Aż do momentu, kiedy użyłem szamponu F C pięć arbonne. Okazało się, że mogłem przesiąść się płynnie z szamponu przeciwłupieżowego na ten szampon i skóra głowy nie zaczęła swędzieć i nie wrócił łupież. Co więcej, włosy nie są suche, takie jak były po y, szamponie przeciwłupieżowym i nie przetłuszczają się, co potem za jakiś czas się pojawiało, tak? Czyli nagle okazało się, że nie jest tak, że po kilku godzinach już, czy po jednym dniu mam na głowie y, taki swojski smalczyk. Co więcej, mm, okazało się, że mm, nie ma chyba nic lepszego. Dlaczego? Opowiem wam historię. Ostatnio byłem na nartach i przez trzy dni, czy też trzy razy musiałem myć szampon, myć, <laughs> myć głowę innym szamponem, bo po prostu tego zapomniałem. Trudno. Był to szampon ekologiczny z certyfikatami do delikatnej skóry głowy. Pomyślałem, spoko, będzie fajnie. Niestety, trzy użycia wystarczyły, żeby wróciło straszne swędzenie skóry głowy, a później łupież. Tak więc, jak się okazuje, to, że coś jest na przykład bio i eko, też nie jest od razu mm, gwarancją tego, że nam pomoże. Tutaj ręczę swoim słowem i swoim doświadczeniem, że możecie przesiąść się z szamponu przeciwłupieżowego, którego musicie stale używać, na ten szampon i będziecie mega zadowoleni. I z tego, jak się zachowuje wasza skóra, z tego, że nie macie śniegu na czarnych ubraniach, no i z tego, że wasze, wasze włosy się naprawdę super zachowują. Są grzeczne, nie śmiecą, takie rzeczy. No i cóż, mogę tylko i wyłącznie polecić. Yy, chcę tylko dodać jedną rzecz ważną, że ten szampon nie jest szamponem leczniczym, tak? Jeżeli macie poważny kłopot ze skórą głowy, najpierw musicie udać się do, do dermatologa i używać szamponu leczniczego. Natomiast później, kiedy już jakoś opanujecie te swoje problemy, nie ma nic lepszego.
To najlepszy szampon, jaki do tej pory w swoim życiu spotkałem. Jak mawia Mariusz Max Kolonko, mówię jak jest. A jest tak, że ze szczerego serca polecam wam ten szampon. Trzymajcie się.